A ty. Ej, zapadam się.
No dobra, dobra, spokojnie, spokojnie.
Jestem już mokry.
Spokojnie, spokojnie.
O kurwa. Nie mogę wyjść.
Powoli, powoli, powoli.
O.
Dobra, spokojnie, spokojnie, powoli, spokojnie wyciągaj.
O. Ja pierdolę.
Odwróć się i powoli w moją stronę. Okej.
Ja pierdolę. Ej, ja to ostatni raz wchodzę. Ja
Ale jechałeś ładnie już, kurwa.
już mam po rybach.
Co?
Ja już mam po rybach.
Co najebało ci do środka?
Wszystko, jestem w wodzie.
A. Ale ja na początku tak spojrzałem, mówię, kurwa, ale w pewnym momencie patrzę, a ta noga ci jedzie normalnie, kurwa, w dół.
Nie no. No nie, dramat. Nie wiem, co mam zrobić teraz.
Dobra, zaczynamy panowie, regulamin jasny dla wszystkich. Od 11 na spinningowe można iść.
Tak.
Ryby tylko wymiarowe mierzymy, ale jak ktoś złapie niewymiarową, to zabieramy i wkładamy do wanny.
Ale to tylko zabieramy stąd, tak?
Tak, ze spinningowego żadnej nie zabieramy, nie?
Jaki wymiar przyjmuje?
No tak normalnie, nie? No 50, tak.
50, 20? 20, tak?
Tak.
170.
170. Będziecie dzwonić do mnie, co? Jak złapiecie? Ja będę jeździł.
Jakieś numery, coś takiego?
Numer właśnie.
Mam numer, no.
Ale daj jakiś ten numer.
668.
Czekaj, zapiszę.
Jedziemy. Co, gdzie zaczynacie?
No jest.
Tak?
Jo.
Instynkt mi podpowiada, że będzie dobrze, ale dziś strasznie wieje. Od 9 ma zacząć padać. Także może być grubo.
Dobra, lecimy z pierwszym rzutem, ale tu wieje. Kurwa, dramat. Pierwszy krzaczek. Kurde. Pierwszy urwany niestety zestaw. Ja pierdzielę. Niedobrze się zaczyna. Dobra, wracamy do gry. Zobaczymy, ile mi to zajęło. Z ciekawości. Po filmie. No, ale myślę, że z 3 minuty w maksie. Dobra, idziemy dalej. Próbujemy dalej.
Yeah. Yeah. Jest.
No.
Mam sandacza na 40 na federowym.
Ile?
50 parę może. Nie mierzyłem go jeszcze.
Ja teraz 42 jakieś złowiłem na 40.
Aj kurde. Mój chyba ma 50, wiesz? Ale około 50 parę. Jak ma 50, to ma 52 może?
Mój niestety nie.
Szkoda.
Adama stoję szczupaka ma 60, a na razie cisza. Ale dopiero wszedłem trzeci rzut i rybę zaciąłem, więc jest nadzieja.
Myślę, że około 50. 50 parę może? Zaraz chłopaki go zmierzą.
Chłopaki.
54.
Złapałeś?
No kurde, metr od brzegu. Dosłownie. W ostatnim...
Osina tam z tym, z Hubertem łowi.
Słyszałem. Tak, 54. Czyli 108 punktów. 108 punktów mówię. A ktoś sandacza już złowił, czy nie? Tylko nie wymiary, dobra.
Halo?
No co tam?
Na razie wygrywam.
O, brawo.
<laughs> A to...
Wymiar?
No sandacza złowiłem, no.
Łowiony. Ile?
54. <laughs>
Najważniejsze, że się liczy.
No. Ty. Zobacz. Jest ryba. Aaaa!
Dało na podpinę. To jest jakiś kurwa ewenement normalny.
15:02, koniec zawodów. Idziemy się dowiedzieć, które mam miejsce. Tak? No to fajnie. To dzięki, dobra, zaraz będę, dzięki, elo. Yeah!
Pierwsze miejsce Patryk. Jeszcze nie uciekaj, bo razem. Dobra. Brawo! Sandacz 54, 6 stówek. Najdroższy sandacz w życiu.
Chodźcie teraz wszyscy razem. Podium.
Już idę.
Dzisiaj.
No dzięki panowie, co?
No, następnym razem będzie lepiej.
Ja. Trzymajcie się.
Szybkie podsumowanie zawodów. Pierwsze miejsce sandacz 55 cm, 54, 55 bodajże, nie pamiętam. 108 punktów, bo sandacz był mnożony razy 2. Drugie miejsce szczupak 76, trzecie miejsce szczupak 74. Dzisiaj wyszło około 10, może 15 ryb. Z tego bardzo dużo niewymiarowych, bardzo chyba z 5-6 sandaczy do 40 cm.
Kilka szczupaków małych, także jeden sandacz dał mi zwycięstwo w zawodach. <laughs> Niesamowite. Ale jestem bardzo szczęśliwy, bo to moje drugie zawody w życiu. Nie jestem jakimś dobrym wędkarzem, ale trzeba mieć czasami troszeczkę szczęścia i dzisiaj to szczęście mi dopisało. Także mega. Jestem bardzo zadowolony.